A mało zarabiają, żeby reklamy wrzucać do gier, co oni głodują tam, kurwa, żeby reklamy ten wrzucać?
Bardzo dużo bym dał za to, żeby na przykład chodząc po pustyniach Assassin's Creed Odyssey reklamowała mi się na przykład woda Żywiec Zdrój. I jak oni już pracują na tym, to to jest kurwa absurdalne. Dobra, to zacznijmy sobie od E A chce reklamy w grach. Tak, pojawił się na rozmowie z inwestorami niejaki Andrew Wilson, który jest C E O Electronic Arts, powiedział, że marzy mu się dynamiczny system, który wrzucałby do gier reklamy bazujące na zebranych danych o graczu, takich jak jego historia, przyzwyczajenia czy zainteresowania.
Ciekawe. Znany i lubiany.
Jeszcze potem dodał, że już kilka zespołów w firmie pracuje nad pomysłami implementacji reklam do płatnych gier. I co o tym, stary, sądzisz? I co wy, widzowie, o tym sądzicie?
A mało zarabiają, żeby reklamy wrzucać do gier, co oni głodują tam, kurwa, żeby reklamy ten wrzucać?
A chciałbyś taką reklamkę zobaczyć?
Nie, no, ja bym nie chciał reklam w grę płatnych grach. No nie chciałbym.
Dlaczego?
No bo, bo po prostu bym nie chciał, bo y, jakby nie lubię oglądać reklam, gdy za coś płacę i założę się, że byłaby wtedy wersja gry, która była jeszcze droższa, żeby nie było reklam. No kurwa, to ja, ja w ogóle nigdy...
Nie dawaj im pomysłów, stary.
Co?
Nie dawaj pomysłów.
Ja naprawdę, ja w ogóle nie jestem fanem takich rozwiązań, tak samo jak było z tym Netflixem, że masz droższą wersję bez reklam, nie?
No.
No to ja jestem w ogóle przeciwny e, takim rzeczom, szczególnie w takim game devie, gdzie naprawdę szczególnie wydawcy zarabiają zajebiste pieniądze, nie?
Ja uważam, że ja osobiście uważam, że reklamy, generalnie czy to na YouTubie, czy to na, czy to w grach, czy to w filmach, gdziekolwiek, uważam to za wartość dodatnią, że zawsze możemy szukać w nich jakiejś inspiracji, zobaczyć sobie, co tam możemy nowego sobie zobaczyć, nie? Na przykład, nie wiem, wyskoczy mi yy, reklama Coca-Coli, na przykład mówię, o, akurat mam ochotę sobie, zainspirowała mnie ta reklama i na przykład mam sobie ochotę na przykład coli, na przykład bardzo dużo bym dał za to, żeby na przykład chodząc po pustyniach Assassin's Creed Odyssey reklamowała mi się na przykład woda Żywiec Zdrój.
No.
To by było niesamowite, stary.
I byś mógł z tej reklamy, z tego billboarda wziąć wodę.
No, nie chciałbyś, stary, takiego czegoś?
I twoja postać była napita w survivalu.
No. Nie, ale tak, tak poważnie, to w ogóle myślenie o czymś takim, jak oni już pracują na tym, to to jest kurwa absurdalne. W sensie, jeszcze w darmowych grach spoko.
Tak, no okej, niech oni się jakoś utrzymują, tak? Darmowe gry, na, szczególnie jakieś mobilniaki, no to tam reklama ci wyskakuje co pięć sekund, nie?
Ale ta, mobilniaki tak, ale obecnie nawet darmowe gry, takie jak Fortnite i tak dalej, oni mają reklamy, trochę, nawet nie mają tych reklam, tylko mają battle passy, nie? Warzone ma czasami, zdarzy się coś, pojawi się, jakieś, jakiś skinek do czegoś, ale to są właśnie, one nie są tak jakoś bardzo inwazyjne, nie?
Są bardziej takie, no wiesz, kolaboracje też, nie?
Ta kolaboracja, tylko pytanie, kto, czy to taka reklama, na przykład jak wchodzi skin Geralta, no to bardziej kolabo, nie?
No to jest taka, no właśnie taki kolab, nie? Bardziej takiej k- k- korzyść e, dla, dla obu stron, nie? I takie, no nie wiem, w- wszedłby skin puszki coli, <laughs> no to jakby, to, to jest jeszcze okej, ale jakby, nie wiem, wrąbanie w jakiejś płatnej grze chociażby jakichś billboardów z, z jakimś Pepsi czy kolą, czy coś. Takie...
No takie rzeczy się już pojawiały, na przykład w...
W Battlefieldzie, nie? Było.
Nie, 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 na przykład w Battlefieldzie chyba też tam, w jakimś tam Battlefieldzie pojawił się taki billboard, że, było, że było cola, takim, że Pepsi było takie stare, ale na przykład znalazłem tutaj też e, gry sportowe, tam się cały czas, cały czas praktycznie się pojawiają reklamy, mam tutaj nawet kilka przykładów przygotowanych, na przykład.
Mhm. Pepsi, Pepsi, no. Gry sportowe też, no. A to w sumie też E A, nie? No tak swoją drogą.
No właśnie, to też E A i mi się wydaje, że oni po prostu sprawdzili, że to im pewnie przynosi jakieś zyski, nie przeszkadza jakoś bardzo w grach sportowych, bo
W grach sportowych to nie przeszkadza, no bo to, w sensie takie...
o, na przykład tutaj mamy PlayStation cztery yy, reklamę. Tylko że to też jest FIFA, nie?
Mhm.
Na normalnych stadionach też się tutaj reklamy wyświetlają. Więc je, czego by nie mówić, to też może być coś w stylu takiej pogłębienia realizmu tego wszystkiego, nie?
Ta, no.
Bo tam na, na tych banerach rzeczywiście naprawdę też wyskakują reklamy. Mimo wszystko to jest chujowe, że płacimy trzysta złotych, a jeszcze musimy reklamę oglądać. Ehm,
No tak, tak myśląc normalnie, logicznie, to no.
to tak. No. W, ba- w Battlefieldzie, tutaj mam to obrazek, proszę bardzo.
O.
E, tutaj taki banerek Pepsi, bo to jest jakiś stary Battlefield chyba sto czterdzieści dwa, dwa tysiące sto trzydzieści dwa, coś takiego.
Tak, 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 dwa tysiące sto czterdzieści dwa, no.
E, w LoLu pojawiło się też log Mastercard, tylko że LoL to też jest gra darmowa, nie?
Mhm.
To jest, to jest taki plus. I mamy, mam tutaj jeszcze na przykład reklamę The Boys, serialu z Amazona na U F C.
All right, so there's the end of the round. He stayed committed to doing damage
Tak to mniej więcej wyglądało.
No to to trochę jest gówniane, w
To,
upstairs and landed a seminal blow in that.
sensie, ten serial fajny, ale ta reklama taka trochę chamska.
It was accumulation of those.
no generalnie te reklamy są chamskie. No i y, tutaj jeszcze A C Mirage od Ubisoftu, który oni mówili, że taki banerek pojawiał się, kiedy graliście sobie w Originsa i oni się tłumaczyli, że to błąd.
Ech, klasyczek. To błąd był.
Przez przypadek im się napisał kod.
Kurde, przypadek się grafika zrobiła.
Tak, przez przypadek się grafika.
A I. Fuck. Złe polecenie, zły...
<laughs> Ale przypadek,
Zły, zły prompt wpisałem, sorry.
Sorry, zły prompcik. Death Stranding miał reklamę Monstera, z tego co kojarzę. Tak, to też jest prawda. Mieli, była reklama.
A tam, czekaj, ja sobie zobaczę.
Po prostu był napój Monster.
A okej, no to, to tak jeszcze spoko. Bo w sumie jakbym sobie grał w taki Death Stranding i by jakiś banner Monstera wysra, wysrali, to <laughs> też trochę taki klimat, klimatobójczy rzeczy.
No. Też chyba w, też chyba w P U B G miałeś Red Bulla chyba? Coś takiego? Więc ciężko to ugryźć trochę ten temat, bo jeśli chodzi o takie reklamy, jakie oni tu chcą wprowadzić, takie bazowane na zebranych danych o graczu, takich jak jego historia, przyzwyczajenia czy zainteresowania, to już bardzo mocno wchodzi w taką inwigilację gracza, czym on się interesuje, to nie wiem, jak oni by to chcieli monitorować, to musiałyby gry pobierać nam
Musiały być jakieś konta połączone chyba, co?
jakieś konta połączone, gry by musiały pobierać nam jakieś spyware'y, coś w tym stylu, żeby badać, co my wyszukujemy i by było tak jak w przeglądarkach, jeżeli wchodzimy na na przykład takie Allegro, to nam się po lewej wyskakuje, nie wiem, odkurzacze, bo, bo ostatnio odkurzacze patrzyliśmy, albo nie wiem, mikrofony, bo mikrofony patrzyliśmy, albo z Facebookiem, no właśnie.
Mhm.
Także to jest, uważam, trochę niebezpieczne, jeżeli o to chodzi i to jest coś, z czego bym na pewno nie chciał zobaczyć. Jeżeli oni już chcą reklamować, to naprawdę zróbcie co to nie tak inwazyjnie, no bo taki Monster w Death Stranding, jestem w stanie to zrozumieć. To jest po prostu, nic ci nie mówi, po prostu to jest napój, który istnieje w tym świecie, on, bo ta, ten świat to jest jakaś wariacja naszego świata i on powstał, no i no mógłby być jakiś inny, ale to tylko taki branding jest.
No równie, no równie dobrze mógłby być jakiś inny, no. No jest branding, ale jakby jestem w stanie zrozumieć, jak komuś się to może nie podobać, bo jednak no to jest taki branding, ale wiesz, no sobie ktoś pomyśli, że o, zajebiście, już kolejny, kolejny hajs trzepią na jakichś kolejnych głupotach.
No, to jest takie,
Mogliby zrobić jakąś swoją wersję energetyka i to wiesz, było, było lepsze na pewno.
no też prawda. Ale z drugiej strony, jeżeli w taki sposób mogą pozyskać fundusze na przykład na ulepszenie gry, to jest takie bardzo optymistyczne myślenie z mojej strony.
Darmowej tak, wydaje mi się, że płatnej to tak, to średnio to wygląda, bo oni zarabiają zajebiście dużo pieniędzy na tę grę, nie?
No też zależy też...
No zależy jak się, jak się gra sprzeda, nie?
No właśnie.
Zależy, wiadomo, ale jeżeli mówimy o triple A-u takim naprawdę dobrym, to nie wiem, no ja w ogóle Nie widzę tego, nie widzę.
No generalnie takie inside, no w sensie mi chodzi o to, że takie, takie inside'owe reklamy, które są jakby integralną częścią świata, świata, który jest powiedzmy alternatywą dla naszego świata, na przykład pojawia się na przykład puszka Pepsi albo puszka Coli, to jeżeli to nie jest jakieś inwazyjne, to szczerze powiedziawszy, bardzo możliwe, że ja tego nawet nie zauważę grając, no nie?
Nie.
Tak samo przecież w filmach od lat y, pojawiają się jakieś tam właśnie takie elementy świata, czy to samochody, zawsze jak się jakiś samochód pojawia w, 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 w filmie, no to to musi być, logo tego samochodu się pojawia, no to ono musi być jakby, to jest kontrakt, nie? Podpisany na reklamowanie, jeżeli jakiś napój się pojawia, który bohaterzy piją, powiedzmy coś takiego. Jeżeli to nie jest inwazyjne, no to nawet tego nie idzie zauważyć, nie?
Mhm.
Najgorsza jest taka reklama, która jest inwazyjna. I E A tutaj mówi o reklamach, które one nie miały być takie wpisane w świat gry, tylko one miałyby być poza grą i wyskakiwać nam na ekranie, powiedzmy, kiedy my coś tam robimy. Czy to...
Tak, no bo to w sumie też wiąże się z tym, że to będą reklamy takie spersonalizowane pod użytkownika, nie? Że one będą na podstawie naszych wyszukiwań, więc one też trudno by było je zaimplementować tak do gry, by każda, wiesz, reklama, reklama dla każdego, tylko innych rzeczy, nie?
No. No, auto, zwłaszcza automatycznie, nie? To jest nie do zrobienia, no.
Dziś tr- trudno by to, no nie, nie ma szans na, chyba, żeby to zrobić, bo każda ta reklama ma jakieś banery czy coś ma.
No, więc to by musiały być... To by musiały być reklamy, jakie są na YouTubie.
No, musiałaby wyskakiwać, tak jak na przykład przed chwilą pokazać w U F C, nie? Że tam by...
No właśnie, ale nawet, nawet nie, bo w, w U F C to też jest jakaś animacja, nie?
Nie. No animacja, a to by była reklama taka do pominięcia albo i nie.
To albo taki banerek na dole, albo reklama do skipnięcia.
Nie, ten baner, taki banerek na dole, ja sobie to teraz wyobraziłem. O Boże, chyba mi się zżygał.
Więc takie reklamy YouTube'owe, powiedzmy, pojawiające się w grach, to jest nie do zaakceptowania według mnie.
Klasycznie. Boże.
Bo takie właśnie, jak mówię, taki Monster w, Monster w Death Stranding, okej.
No, totalnie. No jeszcze dobra, okej. No ja jestem fanem jednak tego, żeby robić rzeczy takie jak w Falloutie, że mamy Nuka-Cola czy coś.
A, takie, okej.
Inne takie własne rzeczy, takie parodie nawet po prostu. Według mnie to jest ciekawsze.
No też wiele na przykład gier próbuje po prostu dawać dane brandingi, ale nie mają z nim licencji, więc muszą na przykład zmienić jedną literkę. Na przykład z K F C robią K F D, akurat może nie K F D, bo K F D też jest inna firma, ale no po prostu wiesz, o co chodzi, nie?
<laughs>
N F C czy coś takiego.
No, no wiadomo, no.
No, no, no. I oni próbują na tym bazować i pewnie chętnie by sobie wzięli taki deala, żeby tam po prostu było K F C logo. Tylko z drugiej strony takie lokowania też mają pewnie, pewne obostrzenia, no bo jeżeli chcecie mieć licencję powiedzmy na K F C, albo nie, okej, dam inny przykład, na przykład z samochodami, to tam są licencje z tym, żeby samochód nie może być wykorzystany na przykład przejeżdżania ludzi w G T A, albo nie może być ym, widoczny rozpie-, rozpieprzony, więc to pewne narzuca takie ramy, przy których się trzeba trzymać.
Ta, ta.
I to może wypaczać trochę ideę gry. Na przykład w G T A wyobraźcie sobie, że nie wiem, Audi nie możemy sobie rozjechać ludzi. No to, to trzeba umiejętnie wpisać w grę, nie? Żeby to nie było inwazyjne.
Na przykład w Cyberpunku z Porsche, nie? Też było fajne.
A, tak, tak.
Że no tam jednak było to Porsche i nie było żadnego problemu, żeby sobie tam e, nim jakieś e, drifty kręcić, że tak powiem, lub robić jakieś gorsze przestępstwa. I tyle. Fajnie to wyszło.
No, bo to w kolabie z tym Silverhandem, to było Silverhand auto, no.
Szczerze mówiąc. Tak, bardzo, bardzo spoko kolaboracja. Myślę, że to się akurat graczom bardzo spodobało wtedy.
No, ale takie reklamy pop-upy? No, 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 nie, nie, nie.
Nie ma opcji, no kurde, bez przesady, no.
Bo jeżeli to E A by już...
Pytanie też, skoro E A powiedziało już publicznie, że nad tym pracują, no to trzeba się zastanowić, no czekaj, to trzeba się zastanowić w takim razie, na jakim etapie pro-, produkcyjnym takich reklam myślenia nad tym są inne firmy.
No to oni teraz... No.
Bo wątpię, żeby w tym, no Ubisoft właśnie, bo, bo wątpię, żeby E A było pionierem w tej branży, jeżeli o to chodzi.
Ubisoft. Pozdro.
Ja bym się bardziej skłaniał na przykład ku jakiemuś Ubisoftowi, który to pierwszy prowadzi, bo już ostatnio testowali sobie Assassinka.
No, oni właśnie tak, to są takie mini ruchy, które tam trochę badają to, jak to odbierzemy.
No.
I nie wiem, jak e, przeżywamy to, jakby jakaś tragedia się stała, ale właśnie mm, o to chodzi, żeby o tym mówić, bo jakbyśmy przemilczeli temat, to może my, może my we dwóch nie wniesiemy do tego nic, e, powiedzmy, coś, co zmieni świat i zmieni ich e, taktykę, bo pewnie jeśli chcą to wprowadzić, to i tak to wprowadzą, ale wydaje mi się, że takie rzeczy powinno się głośno mówić.
Challenger napisał, reklamy tego typu to tak zwane lokowanie produktu. Nie mam nic przeciwko nim, a wyobraźcie sobie, żeby gra wyświetlała reklamy podczas loadingu, aby celowo pauzowało grę i wyświetlało reklamy. No, to, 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 to jest, wydaje mi się, że tutaj jest dobre spostrzeżenie, bo loadingi to może być dobry placement do wstawienia reklamy.
No to, no.
Dobre miejsce po prostu do wstawienia reklamy, jeżeli o to chodzi, i wydaje mi się, że E A by w to celowało.
O jest.
Nie? Ale kurde, wyobraźcie sobie, jakby to zabijało ducha na przykład takiego Battlefielda.
No, mm,
Mamy wojenną serię, mamy... Znaczy teraz to i tak odeszło w pizdu od tych wojennych motywów i teraz bardzo ugrzecznili to. No ale wyobraźmy sobie, że mamy takie Battlefielda jeden, który traktuje o pierwszej wojnie światowej. Mamy ciężki klimat, poważny, muzyka zawsze wprowadza nas na bitwę, mamy pokazane screeny mapy, nazwy mapy. To wyobraźcie sobie, że zamiast tego, kiedy dołączamy do gry, mamy, mamy reklamę, no nie wiem, Coca-Coli. To by było żałosne.
myślę, że energetyki by się chciały tak reklamować, no. W jakichś takich cie- kontrowersyjnych rzeczach.
Energetyki?
No nie wiem, bo na przykład jakieś takie rzeczy typu Monster, oni chyba lubią w takich e, ekstremalnie odjechanych rzeczach się reklamować, nie?
No możliwe.
I dla nich to by pewnie nie było jakiegoś dużego problemu.
No, pan z Voice'em jeszcze napisał, wyobrażam sobie, iż G T A Online bazujące na sz-, G T A Online bazujące na szóstce zamiast reklamy Spranka były reklamy Sprite'a i innych napojów, samochody i inne rzeczy. No gdyby to było z pomyślunkiem wpro-, wpisane w świat, żeby, tak jak mówię, nie było to inwazyjne, nie wiem, na przykład jakiś banner Sprite'a, powiedzmy, jest, tylko on też by musiał się odnosić do świata gry, a nie do świata rzeczywistego, że no w rzeczywistym świecie Sprite teraz w Kauflandzie kosztuje pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, nie? To takie czegoś bym, bym nie chciał, bo to by było bardzo taka meta.
No pewnie by było takie jak w G T A jest, nie? Czyli po prostu jest banner i jest logo i tyle, albo jakiś e, whatever.
No, no. No, więc to by nawet bardziej przybliżało ten świat, chociaż świat G T A jest już wykreowany, ma, ma swoje marki.
No właśnie o, o to chodzi, że to jest ten, św- ten świat już ma to swoje lore, nie?
No, tam ma swoje marki, to ma swoje infrastruktury.
Wszystkie rzeczy, one się już po prostu kojarzą i bardzo dobrze, że tego nie zmieniają.
No, może i dobrze.
Still.
A co do, jeszcze takie pytanie co do tego tematu właśnie do reklam. Czy, okej, to może być trochę takie pytanie, na które znam odpowiedź, więc zapytam was, czy chcielibyście reklam w grach takich jak, płatnych grach takich jak na przykład, nie wiem, Battlefield, żeby podczas ekranu ładowania coś wam się wyświetlało. Czy to, czy to by wam przeszkadzało na dłuższą metę, czy bylibyście w stanie to zaakceptować? Bo ja bym chyba w takiego Battlefielda odpuścił sobie granie, jeżeli takie coś by mi się pojawiało za każdym razem, bo z drugiej strony też wychodzi na to, że jeżeli reklama, teraz mamy te nowe dyski i tak dalej, są szybkie dyski, Więc rzeczy się szybko wczytują, więc wydaje mi się, że twórcy byliby w stanie przedłużać ekrany ładowania tylko po to, żeby reklama się wyświetlała zamówioną ilość czasu. Czyli jeżeli reklamodawca zamówiłby sobie, no piętnaście sekund ma się wyświetlać przed meczem, to to nie mieliby problemu, żeby to wydłużyć i żeby piętnaście minut się wyświetlała przed meczem. O, tutaj ciekawe. O ile nie przedłużałoby to czasu ładowania, to miałby w nosie. No właśnie, ja też nie koniecznie, bo jednak to, to wklejanie, te ekrany ładowania, ja uważam, że one fajnie budują klimat, tam są i miejsca dla podpowiedzi, i miejsca na muzykę, żeby sobie posłuchać przed wejściem na mecz. Z jednej strony kurestwo, ale z drugiej i tak siedzisz i czekasz, więc olewasz to, że na ekranie ładowania masz reklamę, bo wtedy albo coś sobie robisz na telefonie, albo pijesz i tak dalej.
Nie.
No, to też się nie zgadzam.
Nie zgadzam się z tym w ogóle, totalnie. Ja uważam, że ekrany ładowania często są istotne.
No.
I chociażby nawet w Elden Ringu mamy często jakieś albo fajne grafiki, albo jakieś fajne napisy, które nam pomagają zrozumieć świat trochę lepiej i można loadingi zrobić dobrze, to, że wiesz, nie jesteś przyzwyczajony do tego, że ktoś, że, że powiedzmy, że ktoś nie zaprojektował fajnie loadingu, no to może troszkę się ten...
No. A w ogóle była taka sytuacja z jakimś tam firmą, która produkowała kable H D M I i oni dawali taki pomysł, czy nawet nie wiem, czy to nie weszło w życie, że te kable H D M I monitorowały, kiedy ty jesteś w ekranie ładowania i wyświetlały ci wtedy reklamy. Było coś takiego. Taki news był, pamiętam, czytałem jakiś czas temu.
Nie kojarzę tego. Może to na Prima Aprilis było.
Nie, to nie było niestety na Prima Aprilis. Przyzwyczajają, przy, przyzwyczajają pokolenie do mikrotransakcji, by następnie wprowadzić je w życie wszędzie na co dzień, czy to w sklepie, czy to w autobusie, to wtedy będzie normalka i nic dziwnego. No, mm, taka, taka, taka dystopia trochę, nie? To cyberpunk taki nadchodzi, że wszędzie reklamy, gdzie popatrzymy, tu się wyświetlają reklamy, tam gdzie ich nie powinno być, to się wyświetlają reklamy. Za chwilę jeszcze, w, w takim tempie to za chwilę będą jakieś erotyczne reklamy się pojawiały, właśnie w cyberpunku, coś w tym stylu.
Szkoda, bo jeszcze jakby te reklamy były fajne, a tak są gówniane z większości, <laughs> niestety.
No, ale Dragon's Dogma na przykład ostatnio miała, były takie dyskusje, że jak na przykład zginiesz, to ci się pojawiało na ekranie, czy chcesz się wskrzesić, nie? I tak dalej. I to bardzo mocno przypominało gry mobilne, w których na przykład giniesz sobie i możesz za obejrzeniem reklamy wrócić do życia. No i w jaką to stronę może pójść, jak niedługo będą powstawać Souls-like'i, powiedzmy, mm, które będziesz musiał po śmierci.
O Boże.
Ja nie mówię, że od From Software, bo wątpię, żeby From Software się na coś takiego zdecydowało. Ja za bardzo szanuję From Software, żeby myśleć o nich, żeby się na takie coś zdecydowało. No ale nie wiem, jakieś C I Games od Lords of the Fallen, albo E A sobie wymyśli jakiegoś swojego Souls-like, albo Ubisoft. I powiedzmy, że masz walkę z bossem. Umierasz na tym, um, umierasz na tym bossie i wyskakuje ci ekranik, czy chcesz obejrzeć reklamę, żeby wskrzesić się?
Żeby dostać drugie życie jak w Sekiro.
No. Przecież wyobraź sobie, jakie to by było.
O.
I też jeżeli twórcy by chcieli robić gry pod te reklamy, to one też by musiały być takie uniwersalne, żeby ściągnąć jak najwięcej reklamodawców, bo wiadomo, że niektórzy reklamodawcy nie będą chcieli się reklamować na kontrowersyjnych treściach, więc...
Tak, żeby to były gry, w których można by było te reklamy umieścić, a nie jak na przykład Kingdom Come, gdzie, gdzie nie umieścisz reklamy Pepsi, no bo jak?
No myślę, że... Ale nie, King, czy Kingdom jest taką kontro- kontrowersyjną grą, w której na przykład nie chciałoby się Coca-Cola zareklamować?
No ale jakby miała się zareklamować?
No po prostu jakiś pop-upik.
A pop-upik, ale no to no to pop-up, no to tak, nie?
Tak, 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 ja mówię teraz o pop-upach. No ale w sensie o tym mówię, że jeżeli to by wyszło, jeżeli te pop-upy by wyszły, to wydawcy tacy jak E A, oni by chcieli robić gry jak najbardziej uniwersalne i bezpieczne, żeby te reklam- żeby jak najwięcej reklamodawców ściągać, bo jest taki na przykład, um, o, co do FIFA, e, znalazłem artykuł, bo teraz, jeśli wiecie, jeśli nie wiesz, już nie ma FIFA, tylko jest E A Sports F C dwa tysiące dwadzieścia cztery.
A taki...
Jakby stracili, mm, zerwali umowę z Fifą i teraz gra nazywa się zupełnie inaczej, ale to jest to cały czas FIFA, którą znaliśmy, tylko że po prostu pod inną nazwą. No i generalnie ta FIFA się zajebiście mocno sprzedaje i jest taki ziomek Alexander Lee, on, on pracuje w Digitad, to jest takie studio, i on powiedział, że od dwa tysiące, E A Sports dwa tysiące dwadzieścia cztery, odcinając się od FIFA, otworzyło sobie możliwości dodawania większej ilości reklam, czyli nawet mają więcej graczy, lepiej się sprzedała gra i do tego otworzyło im się nowe furtki do dawania reklam, bo FIFA miała tam jakieś, wiesz, raz, że kontrowersje, dwa, że jakieś tam problemy, z niek- niektórymi markami się dogadywała i tak dalej. I teraz oni mogą sobie na własną rękę te reklamy na te billboardy dawać. No i tutaj jeszcze zacytuję, że Jason Wilson ze Sports Business Journal zauważa, że E A Sports F C będzie testem dla fanów, których firma budowała przez dziesięciolecia dzięki tytułowi FIFA.
Okej.
Ta dwudziestka trójka przewyższyła sprzedaż poprzedniej gry w całym okresie, jeżeli sześć miesięcy. Dobra, to jest jakieś coś mądrego napisane, czy to nie jest nic mądrego? No, to jest chyba nic, to nic nie ma mądrego w tym cytacie. Dobra, to nieważne. No, więc ja się właśnie obawiam, że jeżeli to wejdzie w życie, to naprawdę możemy dostawać masę nudnych, powtarzalnych, bezpiecznych gier. A przecież w grach ja obecnie to totalnie, okej, może powiedzieć, że, można powiedzieć, że nawet hejtuję gry, które są tak cholernie bezpieczne, nie? W sensie, no nie chcemy grać w takie bezpieczne gry, my chcemy jakieś doświadczenia, filmy, seriale, które są bezpieczne, spierdalać. Ja, nie, ja mam w dupie um, wizję, która, którą nie do końca chcą nawet twórcy egzekwować do końca. No nie, co ty o tym uważasz, no.
Ja uważam, że super, nie?